Wiele osób cieszy się z powrotu osiągnięć. Moi widzowie i lekarze w Choroszczy. Witam was bardzo serdecznie. I teraz rozpoczniemy maraton Wielkiej Wojny. A na eneba kropka com możecie kupować tanio klucze do gier. Link w opisie. Dzisiaj weźmiemy sobie sowieckiego Sojuza. Wiecie dlaczego? Bo znalazłem tutaj fajne osiągnięcia na nim. Bardzo fajne. Nawet można powiedzieć. Jako Rosja miej pięć milionów strat w wojnie. Jako Rosja bądź komunistyczny, miej wojnę z Ameryką i niech Niemcy i Włochy nie będą faszystowskie. Jako Rosja posiadaj wszystkie kory Polski, zanim Niemcy zrobią Gdańsk czy wojnę albo Mołotow-Ribbentrop. dziesięć milionów strat w wojnie z Niemcami. Okej, to już wiem, jak to zrobię chyba. Jako Rosja kontroluj Brandenburgię. Ty, co sądzicie o operacji Gdańsk? Dobra, rozpoczynamy sobie już, moi drodzy, cel na Polskę, mobilizujemy siły i robimy, no musimy iść historycznie, musimy iść ze Stalinem, tak? Muszę pójść w mo- <laughs> drogą mojego dziadka, jakkolwiek to... Dobrze, fantastycznie, mamy cel, moi drodzy, a wam tylko przypomnę, że jeżeli byście chcieli zobaczyć polskie osiągnięcia w tej grze, to napiszcie mi to w komentarzu i zostawcie lajka pod tym filmem, będzie mi bardzo miło. A my rozpoczniemy teraz ofensywę lekką. O, ty, odblokowałem osiągnięcie, posiadaj mniej niż piętnaście procent stabilności. Wow, fantastycznie, moi drodzy. Pierwsze osiągnięcie zrobione jakieś. Super sprawa. O, usuniemy N K W D. Gdzie jest Rokossowski? Rokossowski zostanie liderem moich sił pancernych i zobaczymy, czy te dywizje dadzą radę się przebić. Ze wsparciem lotniczym oczywiście. Oj, chyba dadzą. Dobra, wiecie co? Puśćmy Armię Czerwoną już całą. Niech łamią bez względu na to, no prędzej czy później będzie tyle, wiecie, taki breakthrough, że powinni sobie chłopaki poradzić. Tak mi się imo wydaje, nie? Spróbujemy wjechać na Kowel. No i oczywiście musieli mnie zablokować, nie? Wszystko by się udało, gdyby nie ci, prze-, gdyby nie ta Wielka Polska. Wszystko by się udało, nie? Ale pierwsze osiągnięcie już będzie, żeby zdobyć y, Polskę, zanim Niemcy zrobią Ribbentrop-Mołotow, więc luz. Czemu oni Last Standa używają? Przecież jestem najlepszy na świecie. Oni nie będą w stanie mnie zatrzymać. Mhm, świetnie. Ty, no to ładnie ich połamaliśmy. Warszawa szybko zajęta, teraz Gdańsk. Chłopie, mam to. I na Poznań. Ty, zniszczone. Jeszcze tylko Kraków? O, ale mam przewagę w polu, ty. Przy okazji sobie zrobię template do garnizonów. O, świetnie. Polska już jest nasza, moi drodzy. Select all, bands, bands. I mamy osiągnięcie. Jako Rosja posiadaj wszystkie polskie kory, za czym zrobią Gdańsk czy wojna. No i teraz mamy to już. Fajnie. Czyli teraz muszę podbić Niemcy i Włochy, zdobyć Brandenburgię i posiadać więcej niż dziesięć milionów strat. Jezus. Zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? Dobra, spróbujemy się tu jakoś przygotować na Niemców, ale wątpię, że ruszanie teraz będzie miało jakikolwiek głębszy sens, nie? Bo jesteśmy przemysłowo naprawdę po drugiej stronie rzeki i to dosłownie. Dobra, moi drodzy, testujemy pierwsze podejście, czyli wypowiedzenie wojny Niemców teraz. Fantastycznie. I zobaczymy, co się wydarzy. Trochę dominacji powietrznej jest. Što prikazna, czyli co nam rozkażesz? Spróbujemy zrobić coś takiego. Na początku spróbujemy zająć tereny Królewca po prostu, tymi dywizjami. Jakkolwiek, czy da nam w ogóle się coś takiego zrobić? Świetnie. Staramy się to zrobić w takim kontekście, żeby zająć sam Królewiec, nie? I żeby, bo my tutaj musimy nabić dziesięć milionów strat, moi drodzy. Więc to będzie w ogóle ciekawa sprawa, nie? Tutaj w W kącie już Niemcy padają, tutaj wypychamy. Najważniejsze, żeby nie dotknąć królewca. Ty, nie mam dowódcy. Czy ta czystka się po tym zakończyła? Chyba nie. Dobra, idziemy w desperackie Desperate Measures. Dalej Stalin zdenerwowany. Ja pierdzielę, nie? To świetnie, pozabijaj mi wszystkich dowódców. Fantastycznie, nie? Dobra, staramy się ich tu wymęczyć. Super. Fantastycznie, moi drodzy. I staramy się w Królewcu, będziemy ich teraz się starać wypychać w ten sam sposób. Patrzcie. I niech przysyłają tutaj Niemcy dywizję i musimy nabić dziesięć milionów. O Jezus, osiemdziesiąt tysięcy dopiero, nie? Fantastycznie. Nie, no tutaj będzie chyba git. Dobra. I teraz sprawdzimy tak. Świetnie. No i patrzcie, co teraz <laughs> będziemy robić. Będziemy praktycznie siedzieć w Królewcu, moi drodzy, czekać na niemieckie wojska. I to jest wszystko, co będziemy tutaj robić. A tu jest full defensywa i budujemy się przemysłowo, moi drodzy. Czołgi średnie, nie? To, co lubię. Do widzenia. Ile strat? sto sześćdziesiąt. Spoko, dobijemy dziesięć milionów prędzej czy później. Nie ma problemu. Tylko zobacz, trzeba pociągnąć co nieco, chłopiec, tutaj, czyli linię kolejową i będzie git. Ale dziwnie strzelają szybko. Niestety muszę pomyśleć o większych okrążeniach, moi drodzy, no bo tutaj jest nieciekawie. Zostawię tutaj samą piechotę po prostu. Zobaczymy, czy ten gościu tutaj przybył. Dyszka przybył. Ale tutaj jest beznadziejny teren do ataku dla... Dobra, zobaczymy, czy Rommel tu się da przepchać. Niestety nie mam lotnictwa. No to normalne, że Rzesza będzie dominować. Nie no, ładnie ich tutaj. Kurde, zastanawiam się, czy jest sens okrążać tutaj e, cały Śląsk. Czy lepiej po prostu się skupić tutaj, żeby oni przysyłali wojsko, bo będzie prościej. To jest właśnie taktyka, której nie do końca, którą przemyślałem, nie? Tak naprawdę. Bo lepiej chyba, żeby tu w Królewcu było coraz więcej wojsk. Tak naprawdę. Czekajcie, spróbujemy coś zrobić. Dobra, okrążymy tutaj Breslau, czyli Wrocław. Może dasz radę tu wejść, chłopie? Jezus, nie przejdzie mi tutaj. Patrz, bo cały czas... Ja pierdzielę, nie? Dobra, powiem tak, pa panowie, ja mam totalnie w pompie okrążanie tutaj, yy, że tak powiem, tych panów. Niech się dzieje co chce, mają... Ja, ja będę tak to robił, bo inaczej ja się tutaj zapłaczę, nie? Tak będę to robił i cześć. Dobra, jednak trochę na siebie muszę napluć. E, Niemcy mają strat, moi drodzy, czterysta tysięcy. Zobaczymy po tym, ile będą miały Niemcy strat. Jak te dywizje sobie zepchniemy. Gliwice zajęte, fantastycznie. Próbuję Niemcom zmniejszyć front na tyle, żeby coraz więcej wojsk do portów przysyłali. Zobaczymy, czy, czy to coś pomoże. Dobra, zmieniam doktrynę oczywiście. Dobra, i zaraz zobaczymy, ile będzie, będą mieli Niemcy nabitych strat. Mieli czterysta trzydzieści, mają teraz czterysta sześćdziesiąt, a teraz będą mieli po załatwieniu tych wojsk, zaraz zobaczymy, pięćset. No to niedużo w sumie, nie? To już lepiej jakbym tutaj wybijał dywizję, byłoby szybciej. Tak naprawdę. Serio, nie? Lepiej by było, jakbym wybijał dywizję w Królewcu. Może Niemcy Kłajpedę zajmą zaraz jakimś celem, to by było spoko. Boże, czy ja będę właśnie najpiękniejszym człowiekiem na świecie? Poczekajcie chwilę. Czy ja wypuszczę właśnie Niemców z Królewca, żeby przyszli tu, poszli do Gdańska i będę ich robił na dwa porty dymał? Zaraz się przekonamy. Patrz, patrz, no idź w stronę Gdańska. Kurwa. No idźcie w stronę Gdańska. Żądam, żebyście poszli w stronę Gdańska. Idź w stronę Gdańska, proszę cię, no. Nie każ mi się męczyć. Deutschland. Dawaj do Gdańska. Dawaj Gdańsk. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, patrz, nawet ci tutaj zejdę jedną prowincję, stary, jak fajnie. O, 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 dawaj na Gdańsk. I teraz w stronę Gdańska, chłopaki. Na Gdańsk. Tak jest, jedna prowincja cię od tego dzieli, chłopie. Do Gdańska. Przecież ja go puściłem tutaj, nie? Czemu on nie może tutaj wejść do Gdańska, stary? Czekajcie, spróbujemy teraz, nie? Okej, wszedł. I co? I wejdzie później do Gdańska? Dobra, to wiecie co zrobię?
Dobra, moi drodzy, zdusiłem ich w kotle dosłownie, jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Kurczę, muszę ich znowu dopchać tutaj, nie? Ale nie mogę wejść do królewca, zobacz, żeby nabić im straty. I teraz, moi drodzy, Benz. I ja nie wiem, jak ja dobiję do dziesięciu milionów, ja ledwo do miliona dobiłem, stary. To jest niemożliwe, nie? Naprawdę. A może spróbowalibyśmy tak? Cześć, Niemcy. Dawać więcej, dawać więcej. Fabryki! Dobra, wiem, co zrobię. Idę do portu w Koszalinie, nie? A dlaczego? Bo jestem najlepszy na świecie. To jest chyba najprostsze wytłumaczenie. Czekaj, czy mi się to uda? <laughs> Ale mam plan, nie? Co wy gadacie, że ja będę w stanie tak osiągnąć po prostu, wiecie, patrz, na dwa porty ich będę robił, w Koszalinie i tutaj, nie? Dlaczego? Bo jestem najfajniejszym chłopakiem na tej imprezie, stary. Zobacz, jaki jestem super. Ja pierdzielę, jak jestem fajny. Przydałoby się tu zdobyć jeszcze punkt zaopatrzeniowy i wypchać ich stąd. Dobra, chłopaki, pchamy, nie? Tu nie ma na co czekać. Ale fantastyczna kampania Sowietem, nie? Wiecie co? Jakkolwiek to nie zabrzmi zbrodniarsko, wybudowałem sobie tutaj punkt zaopatrzeniowy, znaczy już się kończy budować, żeby łatwiej było nam eliminować tutaj wrogów w porcie. I jest jeden problem, że Niemcy, no, nie za bardzo chcą wysyłać już wojska do portów, a nam zostało jeszcze, no, jakieś osiem milionów ludzi do zniszczenia tutaj. Ale u mnie mogą być też straty, prawda? Więc myślałem, czy nie zrobić tej piechoty po prostu, nie nazwać jej ork i nie puścić planu przed siebie, żeby się rozbijać na Niemcach. Chyba tak zrobię, tak naprawdę. Chyba będzie lepszy pomysł. A, bo my musimy mieć oboje dziesięć milionów strat. Dobra, to wiele powiem wam teraz tłumaczy. To nie daj Boże, jak ich zacznę puszować, nie? To będzie problem. O, świetnie. I straty co? Czemu mi straty nie rosną? Halo? Halo? O, no i to mi się podoba, chłopaki. Jedziemy. Normalnie jedziemy. Jest jechane teraz. Te, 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 uhu. Nabijamy stratki, nie? Boże, kochany, to uczucie, gdy musisz, chłopie, zatrzymywać się, nie? Wiesz, o co chodzi? Przestawać robić ofensywę, dać się Niemcom przeorganizować, bo twoje beznadziejne dywizje do wypalenia prawie dojechały do Berlina, nie? Fantastyczne. No to właśnie nabiłem dziesięć milionów strat, nie? I teraz przez Belgię wjadą alianci i rozjadą Niemcy. sto procent, nie? sto procent. Boże, Niemcy, nie możecie zrobić więcej dywizji? Naprawdę, nie? Nie możecie zrobić więcej wojska po prostu? Bo ja chcę sobie strat nabić na was, chłopaki. Jezus, Jezus, nie, bo aż mi głowa eksploduje. No i widzicie, moi drodzy. No to zrobiliśmy dziesięć milionów strat. Boże, te osiągnięcia są fantastyczne, muszę wam powiedzieć. To już nawet nie ma, nie ma nawet o czym gadać, to trzeba zrobić po prostu bęc i bęc, okej? I teraz zrobić tak, puk i do widzenia. Bo tutaj nie ma co gadać, no. I trzeba zestymroblować wszystko, no bo jakby wam to wytłumaczyć. Nie sądziłem, że alianci po prostu przez Belgię będą wchodzić do Berlina, więc ja wolę wejść pierwszy, tak? Jeszcze tym bardziej, że mam osiągnięcie, żeby zająć Berlin. No niestety, moi drodzy, Niemcy... Jest, ale mamy osiągnięcie. Jako Rosja kontroluj Brandenburgię. No i chciałem zrobić osiągnięcie z dziesięć milionów strat, ale nie mogę tego zrobić, chłopaki, nie? Naprawdę. Mam dwa kropka cztery, tutaj mam dziewięćset, no nie da się zrobić dziesięciu milionów strat na Niemcach. Choju. Chyba żebym ich... Ej, czekaj, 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 czekaj. Ale mam pomysł. To gdyby się wycofać z Niemiec, ale Niemcy mają pewnie pięć dywizji. Nie, Niemcy tego nie zatrzymają, ale ja ci ich rozjadą. Bo Niemiec nie wciągnął Austriaka ani Czecha do siebie. I to jest problem zasadniczy, tak mi się wydaje. A co gdyby się ustawić tutaj linią obrony na, na przykład tutaj i puścić Niemca i zobaczyć, co się wydarzy? Hmm? Ej, ale zrobiłem kolejne osiągnięcie. Jako Rosja pod Stalinem podbij Niemcy, mając mniej niż milion strat. Aha, dobra, to jeszcze zrobimy jedno osiągnięcie, już wiem nawet jakie. Jeszcze Rumunia skapitulowała jakimś cudem.
Aha. Ty, albo po prostu oleję to i wypowiem wojnę aliantom. trzydzieści dni. No przecież. Chłopie, to będzie o wiele łatwiej i wtedy będę w stanie wojny z U S A i później przygotujemy się od początku kampanię, ustawimy na granicach, żeby stać z Niemcami i tak zdobędziemy dziesięć milionów strat, bo będziemy grali tylko pod dziesięć milionów strat. pięćset I Q grindset. Dobra, i teraz moim celem będzie dojechanie do Francji, do Paryża. Niech sobie tam działają chłopaki, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj powinni być złomowani alianci, nawet bez lotnictwa, tak mi się wydaje, że powinno to zadziałać. Oczywiście linia Maginota, no to będziemy rzucać tutaj ludzi na linię Maginota, niech będzie. Mogę na Holandię cel? O Boże, sto dni. To wiecie, co zacznę robić? Na Jugosławię zacznę robić. Na, na U S A zacznę robić cel. No i niestety muszę zezłomować jeszcze Bułgarię. Nie wiem, sami chcieli. Czekajcie, bo tutaj właśnie staram się zrobić ogromne wręcz okrążenie i postaram się, żeby, żeby to jakkolwiek wyszło. Może wyjdzie. Od razu mówię, że może wyjdzie. Jakby mi się udało ich tutaj zjeść, to by było fantastycznie, nie? Dobra, trzeba się trochę przeorganizować. Świetnie. A wiesz co? W sumie napierdzielaj, stary, przed siebie. Co wam szkodzi, nie? Muszę, muszę tylko doprowadzić do kapitulacji Włoch, żeby osiągnąć to, co chcę. A aktualnie piorę się ze wszystkimi aliantami tutaj, nie? Na tych prowincjach jednych, więc powiem wam szczerze, nieciekawie to wygląda. Może się uda przekroczyć te prowincje, może. No chyba tego nie puszniemy, tak. Boże, ja tu robię jakieś pięćset I Q zagrywki. A Holandia dołączyła do aliantów i wystarczy zrobić aktualnie tak. I się przedrzemy. Tylko chłopaki, musicie się szybko rozejść, bo inaczej będzie naprawdę ogromny problem. Trzeba przejść tędy. Jedziecie, chłopaki. To jest wasza chwila prawdy, nie? Jezus, tu są Francuzi, tu są Amerykanie, Anglicy. Tak szybko? Niemożliwe. Ale dobra, może Armia Czerwona się przedrze przez, przez Hiszpanię. Zobaczymy. Szkoda, że te straty się nie liczą. Ja pierdzielę, bym sobie tak łatwo nabił straty tutaj. No i znowu będzie stanie w Amsterdamie. No to ładnie. Jest, moi drodzy. Mamy to. Jugosławia dołączyła do aliantów, aż się musiałem wycofać z wrażenia. I teraz może wreszcie Włochy padną, bo alianci ich podbiją i będziemy mogli y, odblokować achievement i później robić dziesięć milionów strat, co nie? Czekajcie. Teraz to powinno działać. Niemcy nie powinny istnieć. Boże, Niemcy istnieją, faszystowskie. O Boże. Nie. Ta, ta gra mnie naprawdę nienawidzi, nie? <laughs> Wszystko pod górę mam w tej grze. Wszystko. Ta gra mnie naprawdę nie cierpi. Dobra, rozpoczynam Ultimate Gojdę. Naprawdę, rozpoczynam Ultimate Gojda, moi drodzy. Aha, bo ja dwa cele robię? Nie. Ty, a nie, dobra. Rozpoczynam Ultimate Gojdę, czyli przechodzę przez Polskę, przechodzę przez Bałkany i idę prosto do Niemiec, kapituluję, niszczymy Niemcy i powinien wejść kolejny achievement, nie? Bo jak to nie wejdzie, to przysięgam szczerze, że jadę na szkolną i proszę o transport prosto do Choroszczy. Moi drodzy, to jest zabawne, nie? Że muszę tyle osiągnąć, żeby zdobyć jedną, jeden głupi medalion. <laughs> Musiałem ich przeorać tutaj dosłownie na całej linii frontu. Mm, i wypowiedzieć cel jeszcze Niemcom i będę musiał też ich przeorać i dopiero będę mógł wejść, nie? Prawdopodobnie zdobędę wtedy osiągnięcie, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zrobimy tak, że wy dołączycie tutaj, będziecie tylko i wyłącznie się bronić. Aha! I teraz Rzesza wypowiedziała wojnę Luksemburgowi i alianci wchodzą do Rzeszy, nie? Fajna sprawa, muszę wam powiedzieć. Tak mi się fajnie gra w to.
Boże, czy, czy tylko ja to czuję, że od By Blood Alone ta gra po prostu intelektualnie jakoś jej poziom spadł o pięćdziesiąt punktów? Jest, towarzyszu! Jako Rosja bądź komunistyczny i bądź w wojnie z Ameryką, jak Italii i Włocha nie są. Dobra, to teraz najważniejsze osiągnięcie, chłopie. Musimy zrobić dziesięć milionów strat i przygotujemy się od trzydziestego szóstego. Wy to oczywiście będziecie mieli skipnięte. Od trzy sześć przygotuję się na Barbarossę, ustawię się po prostu jak dziki wąż sosnowiecki i będę czekał na dziesięć milionów strat. Tego typu bands. No i co? Od początku fajna rozgryweczka, będziemy sobie grali z Z S R R i sobie budowali przemysł, będzie fantastycznie. E, oczywiście do Ribbentrop-Mołotowa budujemy całe, same cywilki i później spam wojskowych, więc będzie też fantastycznie. I już wiem, dlaczego mi nie siadło to osiągnięcie na dziesięć milionów, ponieważ Rzesza się nie uzbroiła w Czechy i w Austrię. A to daje mi ogromny boost manpowerowo-przemysłowy. Dodatkowo jak Rzesza pokona Francję, to później będzie miała sto procent wojska i będzie się wypalać, straci parę milionów, ja stracę parę milionów, może się uda nabić dziesięć, nie? Zobaczymy, czy, co z tego wyjdzie, ale no, wiecie o co chodzi. No jestem dobrej myśli, ale zobaczymy, czy mi się uda. Dobra, moi drodzy, roz-, rozwijałem się od roku trzydziestego szóstego. Nareszcie. Niemcy na mnie ruszyły. I teraz, moi drodzy, musimy wykonać wielki plan. Stworzyłem trzy wielkie armie. Oczywiście z nie wszystkimi mam wojnę, nie? To jest fantastyczna sprawa. Mam nadzieję, że wezmą wreszcie Węgry i ten. Świetnie. Mam trzy armie wielkie. Ogromne wręcz. Olbrzymie. I liczę na to, że uda mi się nabić dziesięć milionów strat w tej wojnie. Czy to po mojej stronie, czy to po stronie niemieckiej. Mam nadzieję. Tutaj oczywiście lotnictwo nasze działa i walimy Niemcom po dwadzieścia samolotów, tracąc dziesięć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Po prostu. Zrobiliśmy jakieś samoloty, zobaczymy. Długofalowo powinniśmy ich pokonać, ale no, nawet jak Niemcy zaczną mnie przepychać, to dobrze, bo będą nabijały straty. Zobaczcie, jak im lecą straty versus Soviet Union. Oj, to jest to, chłopie, to mi się podoba, wiesz, o co chodzi, chłopiec, więc jest spoko. Dobra, stoimy sobie i czekamy. Niech Niemcy walczą. A ja sobie będę robił badania. Powiem wam tak, najważniejsze to jest wymęczyć Niemców tutaj lotniczo, bo my tracimy jedną maszynę, oni tracą trzydzieści w powietrzu, więc to będzie dobrze. E, tutaj mnie przebili bardzo mocno, ale to jest nawet lepiej. Wiecie dlaczego? Bo oni teraz poczują się pewniej siebie i e, będą mnie bardziej atakować. Stracili w wojnie dopiero milion ludzi, jeszcze dziewięć. Ja straciłem sześćset tysięcy tylko, ale jak oni przestaną mnie atakować, to ja się zacznę wypalać na Niemczech, nie? Żeby wbić stratę. Zresztą zobaczymy, czy to się w ogóle uda zrobić. Kurde, ja się zastanawiałem, czemu Niemcy się nie wypalają na mojej granicy. Wiecie, co wystarczyło zrobić? Cofnąć lotnictwo do Moskwy, żeby było czerwone niebo i bot myślał, że mnie po prostu zanihiluje i pozwolić im atakować. Niemcy mają, moi drodzy, dwa miliony strat, ja mam milion, czyli razem mamy trzy miliony, czyli potrzebujemy jeszcze siedem milionów strat. Ja sobie poczekam bez problemu, nie? Niech sobie Deutsche atakują, ja z tym nie mam żadnego problemu. I dobra, i to jest teraz moja taktyka. Jak Niemcy się wypaliły na granicy z nami, to teraz ja się zaczynam wypalać na ich granicy, żeby nabić, bo tutaj w achievemencie pisało, poczekajcie, tylko to znajdę, że trzeba mieć both must have more than dziesięć milionów casualties, że jako Niemcy albo Rosja bądź w wojnie przeciwko sobie i oboje muszą mieć straty dziesięć milionów. To albo na przykład ma pięć miliony Rosja i pięć miliony ja chyba. Czy to i Niemcy, i Związek Radziecki musi mieć? Nie no, mam nadzieję, że to jest tak zrobione, jak ja myślę, że ja wbiję pięć, Niemcy pięć i sześć. Wiecie, o co chodzi? To było spoko. Boże, tylko żebym ja wygrywać nie zaczął, bo to już będzie najgorsze na świecie, nie? Jak ja zacznę ich przepychać jakimś cudem. Boże, nie! Brońcie się, Niemcy, gdzie? Nie!
Brońcie się, Niemcy, proszę was. Musicie się wybronić, jesteście totalnymi czadami, czajcie? Dobra, już przestanę atakować, bo ja ich jeszcze podbiję. To nie ma sensu. A ja ich nie mogę podbić. O, i teraz stoimy, świetnie. I teraz oni mnie atakują. O to chodzi właśnie. Nie no, Niemcy są za słabe. Oni mnie nie zdobędą. Moi drodzy, siada mi psycha, ale robimy osiągnięcia i wystawię zaraz sześćset dywizji kawalerii, które pozwolę Niemcom okrążyć, nie? <laughs> Żeby wbili mi z pięć milionów strat. Wystawię sześćset dywizji kawalerii, zmienię im template na ten template, przepraszam, nie na ten, na ten. I pozwolę im okrążyć te, te dywizje, je wybić i yy, tak to by wygląda, nie? Powiem wam szczerze, że to jest najdziwniejsze, naprawdę to jest najdziwniejsze osiągnięcie, jakie robiłem. <laughs> Śmiesznie się to ogląda, jak mam puszczony plan dywizji, które nie mają nic i Niemcy mają siedem milionów strat, ja mam ledwo trzy, ale mam nadzieję, że mój plan sześćset pięć dywizji konnych zadziała jednak. Mam tylko nadzieję, że mi gry nie wywali w powietrze, to by było dosyć dziwne. Boże, zobaczcie, co ja robię dla wielkich Niemiec, nie? Żeby Niemcy nam straty nabiły. Stary, ja specjalnie oddam im teren królewca, żeby mieli lepsze zaopatrzenie, lepsze możliwości do ataku i będę wycofywał moich ludzi do tyłu, żeby tylko Niemcy sobie tereny odbiły, nie? Specjalnie ustawiłem tutaj się w ten sposób, żeby Niemcy miały super zaopatrzenie i dalej mnie atakowały, stary. Bo mają Niemcy już siedem dwieście. Boże kochany, ty! Dobra, Włochy się... Wiecie, co ja robię? Ja robię coś takiego, stary, że w Suwałkach sześćset pięć dywizji piechoty wystawiam i robię copy of D D, boom, i zmieniam ich wszystkich. <laughs> Jak to dziwnie wygląda, stary. O, jak się to zmienia. I robimy bench. I się wycofujemy i liczymy na to, że po prostu jakimś cudem te dywizje się zmanpowerują zaraz. Zaraz zobaczymy, czy uda nam się manpowera tyle na nabrać. Oni mnie pewnie znowu zaatakują zaraz. Dobra, do Wilna. Liczymy na to, że manpower dojdzie jakimś cudem. Bo ja się muszę, ja muszę paść, nie? I już możemy rozciągnąć linię frontu normalnie. I zaraz zrobimy tymi sześciu, sześćset dywizji drużyną. Zaraz coś zrobimy, tylko sobie manpowera odnowimy. Tylko niech chłopaki tutaj... Mam siedem milionów w polu, to oni to powinni uzupełnić jakoś. Poczekajcie, jak mam jedną pełną armię, to dałbym ją okrążyć Niemcom, na przykład powiedzmy w Wilnie. Ale zaraz zrobimy taktykę, nie? Poczekajcie. Dam ich okrążyć zaraz w Wilnie, bo Niemcy już mnie nie atakują. Niemcy już chyba wypaliły się maksymalnie i mają, moi drodzy, siedem milionów strat. Poczekajcie. My wysyłamy do Wilma, Wilna sto dwadzieścia dywizji, które są pełne w manpower, nie? Zaraz zobaczymy. I teraz spróbujemy tutaj mojego przeciwnika, żeby to Wilno okrążył. Zobaczymy, czy uda nam się to zrobić. Ty, patrz, ale Niemcy idą dopiero powoli i jeszcze to muszę... Od... No i on tędy powinien przejść, no. Tak naprawdę. I mi okrążyć te wojsko. Dlaczego bot mi nie chce okrążyć dywizji? Panowie, dawajcie do przodu. Zobaczcie, tu jest cała armia do okrążenia, no. Patrz, ile dywizji, chłopie. Zobacz, przecież to jest stary sto dwadzieścia sześć dywizji, nie? Ja pierdzielę. Boże, nie. <laughs> O, idzie, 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 idzie. Jeszcze tu i tu, jeszcze tu i tu. A teraz? Czekaj, na Małodeczno jak wejdzie. A czekaj, wycofam się stąd, niech wchodzi. Zaatakował mnie, nie, więc niech wchodzi. sto dwadzieścia sześć dywizji w Wilnie, halo, halo. Ta, i on się, wycofałem mu się i on tu jednak nie chce wejść. No to fajnie. Boże, kochany, nie? I zamiast mi okrążyć to... Jezus, czajcie to? Próbuję, żeby bot okrążył mi sto dwadzieścia dywizji. I oni zamiast mi okrążyć, to chłopie Wilno zaatakowali.
Ja pierdzielę, nie? Ale chłopie, sieczka. Boże, co za... Nawet tego nie komentuję, nie? Nawet tego nie komentuję, stary. To jest... No, wycofałem sto dywizji. Czy wejdziesz do Wilna i mnie okrążysz, czy nie, stary? Proszę cię, wjedź tutaj. Tak, idzie jedna dywizja. Dobra, jakbyś tu wszedł, chłopie. Patrz, odejdź. Dobra, i teraz. No nie wierzę, że oni tu nie wejdą na te dwie prowincje, stary. Teraz, chłopaki! A ci dalej nie mają manpowera, chłopie. Nie, to jest nie, niemożliwe, nie? osiem milionów Niemców padło. Czekaj. Wiem, co zrobię. Dobra. I teraz patrzcie na to. Oni tutaj muszą wejść na Bałtyk. Nie wierzę, że nie wejdą i mnie nie okrążą tutaj. To jest moja chwila prawdy. Boże, i Niemcy mi upadają. Nie. Boże, dobra, usuwam tę dywizję. Wejdźcie na północ. Nie, ja zgłupieję, żebym ja musiał się tak prosić bota, żeby mnie podbił. To jest niewyobrażalne, nie? Co oni robią do cholery? Fantastycznie. Teraz do góry, chłopaki. Nie wiem, no zobacz, stary. Zobacz. Widzicie to? Widzicie to, stary? Oni wolą tą prowincję zaatakować. Nie wiem, ja nie rozumiem tego, nie? Kompletnie. Ja nie wiem, jak mam te straty nabić, moi drodzy, ale to jest straszne. Naprawdę, patrz. On nie chce iść do góry ani stary. On nie chce tu wejść, nie? A zaraz go alianci podbiją. Proszę, wejdź. Błagam cię na kolanach. No. <laughs> O Boże, kochany. Boże, nareszcie idą Niemcy. Nareszcie, moi drodzy, nadchodzi nasz upadek. Dawaj, Deutschland. Jeszcze tutaj wyżej, jeszcze wyżej, dawaj. Stary, już nie mam gdzie uciec. Proszę cię, odetnij mnie. Bronimy się, odetnij mnie, błagam cię. Jak on mnie wypcha stąd, tutaj, żebym sobie wyszedł botem, to ja dzwonię, nie? Dzwonię do Choroszczy. Boże, wejdź tutaj, albo wejdź tu, stary. Okrążysz mnie. Ile mam strat? Trzy, trzy miliony. Zobacz. Tak, idzie, jest. Boże, dobrze, wejdź. Teraz muszę tylko i wyłącznie czekać, aż mnie Niemcy tutaj zniszczą, nie? Nie, nie mów mi, że ja to wygram jeszcze, nie, błagam. Dobra, teraz muszę tylko liczyć. Tak, bot mnie atakuje, tak. Trzy miliony mam. Dobra, lećcie. Deutschland dajesz. Wierzę w ciebie, nie? Wspomóżcie go w ataku. Nie, no nie wierzę w to, dobra. Niemcy mają ile strat? osiem przecinek sześć miliona. Potrzebuję szybkiego upadku, moi drodzy. Szybko te dywizje muszą upaść. Jak zmusić Niemcy do ataku? Dobra, robię kolejną głupotę, tylko i wyłącznie, żeby nabić straty, czyli wycofuję się wszystkim z tego frontu, dosłownie. Wszystkim. Wszystkim włączam pociągi i tutaj zostawiłem sześćset dywizji. E, te dywizje tu dalej stoją, nie? Oni ich nie chcą wybić Niemcy z jakiegoś powodu. Nie mam pojęcia dlaczego. Po prostu. I zostawiłem tutaj sześćset dywizji, mam nadzieję, mam nadzieję, że zostaną, mam nadzieję, że zostaną okrążone, nie? Specjalnie tutaj Niemców głęboko wpuszczam, bo chciałbym, żeby tak to mocno okrążyli te sześćset dywizji, nie? O, i tutaj powinni mnie odciąć już Niemcy zaraz. Tylko zobaczymy, czy bot będzie w stanie tutaj zająć y, Salinowski i tak dalej. A tu dalej stoimy, stary, nie? Nie wiem, no Niemcy nie są zbyt chętne, żeby mnie podbić, po prostu. Nie wiem, może jak stanę tutaj? Może wtedy na Pińsk się skuszą, czy coś? No nie mam pojęcia, nie? Straty w wojnie trzy trzy, Niemcy mają osiem osiem. Okej? Dobra, Niemcy mnie okrążyły prawie. Tylko problem jest... O, nareszcie mnie atakują, tak! Boże, tak. Kurde, oni mnie tu podbić nie mogą. Lol. Niemcy mają osiem osiem. Dobra, okrążyli mnie. I teraz Niemcy zajmą Pińsk, będą mieli supply huba, ja nie będę miał i powinni mnie podbić. Świetnie. O, dobra. Kurde, prawie mnie atakowali, ale znowu przestali. Boże, co te Niemcy robią, stary, tak wiesz, między nami, nie? One, stary, powinni mnie tu zrównać z ziemią.
Tak naprawdę. Ty, no nie mów mi, że ja wygram jakąś bitwę o prowincję, bo to już by był hit. Ty, idę sobie do góry, zobaczymy, co się wydarzy. A jolo. Boże, poziom trudności tej gry to jest Age of History, wiesz. Jezus, aż mnie laguje, jak wydaje rozkaz, że sześćset dywizji ma zaatakować jedną prowincję. Ciekawe, czemu oni mnie nie atakują tu ani tu. No i co, powiem tak, Niemcom dziesięć milionów bym nabił teraz podczas ofensywy. Bym ich zrównał z ziemią, ale ja dziesięć nie mogę sobie nabić, no bo Niemcy nie chcą mnie zniszczyć. Tak naprawdę. No i ja sam nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Moi drodzy, zróbmy wielki test, bo bot mnie nie chce zaatakować. Ja mam trzy przecinek sześć miliona strat, co nie? I usunę teraz tę dywizję, co nie? I mam dalej trzy przecinek sześć miliona strat, czyli to nie zaliczyło jako straty. Boże, wczytałem grę i Niemcy ruszyły. Jezus, jestem dumny z was, Deutschland. Naprawdę jestem dumny z tak bohaterskiego narodu. Boże, jestem dumny. Tak, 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 Deutschland. Jedziesz przed siebie, Niemiec. Tak. Brawo, brawo! Bądź jako Rosja komunistyczna i miej pięć milionów strat. Boże, od razu mi na pięć milionów skoczyło? <laughs> Ty, coś, co ty gadasz? German Reich piętnaście milionów w sekundę, chłopie, cyk i cześć, ale jazda. Teraz, moi drodzy, muszę milion niemieckich strat zdobyć, więc wracam do normalnego template'u tych dywizji i robię boom i boom. I nabijamy milion strat w ofensywie Niemcom. Mam nadzieję, że to powinno wyjść, nie? Jak mi się udało wbić piętnaście milionów tutaj i tutaj w dwóch prowincjach, więc puszczamy planik i le- lecimy z tym, chłopiec. Wiesz, co chodzi? Jedziemy. dziewięćset. No i dobra, lecimy przed siebie po prostu, stary. Jakbym sobie okrążonko jakieś zrobił? A ile Niemcy mają dywizji in the field? Niemcy mają w polu, moi drodzy, dwa przecinek osiem miliona, więc easy to zrobię. Easy to zrobię. Boże, uda mi się. To był jeden z cięższych chyba osiągnięć, który miałem do zrobienia, nie? Ja pierdzielę, lecimy. Boże, moi drodzy, to musi być to. trzysta tysięcy ludzi, to musi być to, nie? To musi być to, stary. To musi być to. Aż zatrzymuję ofensywy wszystkie, chłopie. No to, no nie wierzę, że to nie będzie to, nie? No nie wierzę, że to nie będzie trzysta tysięcy ludzi, stary. Ja mam dobre przeczucie odnośnie tego, chłopiec. Zobacz. dziewięć siedem, oczywiście złomowanie Warszawy tutaj. Niech będzie. Cel uświęca środki, jak to mówią. Liberation of Warsaw. Dobra, kogo to obchodzi? Dobra, jest. Boże, czy to będzie to? Czekaj, Niemcy mają dziewięć siedem, ja mam stary piętnaście. Czy to jest ten moment i ta chwila? Powiedz mi to, chłopiec. Powiedz mi to, że to jest ten moment i powiedz mi, że to jest ta chwila, stary. Powiedz mi to, błagam cię. sto tysięcy! Niemożliwe, nie? sto tysięcy ludzi mi brakuje i niech Niemcy teraz skapitulują, chłopie. Wiesz, o co chodzi? Konferencja pokojowa. Przecież ja bym ataku miażdżycy dostał przed tym komputerem. Tak! Tak! Mam to! Brawo. Brawo, Łukasz. Brawo, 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 brawo. Zrobiliśmy Brandenburgię, stabilność, wszystko. Mamy on all course i te dziesięć milionów gdzieś mamy tutaj zaliczone. Tu jest Duel of Fates. Mamy to zrobione. Jeszcze muszę zniszczyć Niemcy, zniszczyć Włochy, żeby nie istniały faszystowskie i być w stanie wojny z U S A. To już jest easy peasy, to już sobie to teraz dokończę, bo moje dywizje już praktycznie sztormują Berlin, nie? Ja pierdzielę, ale ten trik z manpowerem mi tutaj oddał, jak ustawiłem tutaj sto coś dywizji i tutaj sto, nie? To naprawdę oddało. Dobra, uwaga, czy udało mi się ogarnąć konferencję pokojową? Tak jest, have Germany as puppet of Russia. Tak jest, the Revolution Triumvirate, nie? Triumfant, przepraszam. A jeżeli chcecie zobaczyć więcej kontentu z Hearts of Iron cztery, to kliknijcie ten materiał.